Weź to.
Siema, tutaj Orzech i Filip.
Siema.
To on, Solek i nagrywamy vloga. Dobra, no to Janek, co powiedz, co robisz?
Oh my god. Katuję dwa whipy, rewind kickless.
No to idziemy.
Ja katuję whip fingera.
Mamy nowego członka Scooter Kida. Może zaraz przyjedzie.
Tu stań, bo go uciekł.
Friends, to jest Friends.
No we Friendach, ale no za niedługo będzie ten.
Co?
No, wszystko.
Tak. Prawie, na jedną.
Na chillu.
Yo! Węgier.
Mhm.
Tak.
No. To jeszcze jedna próba. Yo, dawaj. Tutaj Sole 99, pokaż kas. No. Odejdź. Whipa robi na jedną chłopa, on niedawno zaczął jeździć, od miesiąca. No to ja katowałem whipa trochę dłużej.
Orzech, ty odsuń się trochę. No nie, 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 tam gdzie Filip stoi.
A!
Tu, bo tu będzie git widać.
Kurczę, spadłem. Kurczę, teraz trochę za wolno jechałem.
Za nisko.
No to zaraz będziemy edit nagrywać taki. Podjarany jesteś.
Mhm.
No. On sobie katuje whip fingera chyba. Jaki strik. <laughs> Telefon mu wypadł. Robić.
O kurczę.
O kurczę. O, już masz zjechane ochraniacze, a wczoraj były takie czyste. Dobra.
Dawaj. Best trick. Wow. Robi to. Instagram Solek tu podłoga. Jeden.
Kurde.
O nie, podłoga jeden powiedziałem, ale to było słabe, bo ja mam inaczej. Patrz to, szósty.
Pokaż swój kask.
Ej. Ej, patrz to, jestem szósty w Polsce, patrz to, nikt tego nie umie, jestem szósty w Polsce.
Tutaj jest kask.
Yo! First of Legionowo. Sketchy.
Zrobię ci klesa pod klip, pod vloga.
Możesz zrobić.
To tam będę robić, jak nagrać to.
Prawie.
Yeah!
Yo!
Co jest?
Yeah!
Dwa whipy rewind <laughs>
Oła! Kurde, czekiem nie walnął.
Ale szybciutko.
Co jest? Pierwszy w Legionowie.
Let's go.
Legionowo first. Ogólnie zapraszamy.
Polecam.
Jego Instagram tu jest. Wczoraj był podawany, ale jest.
Daj. Dużo, proszę pana.
Dobra.
Nie wiem, z 3000.
Polecam najlepszy Instagram w Polsce, Solek Huku Podłoga.
No ale wie pan, no
Tylko że to
Sole
kierownica
nie jest 9, tylko to jest...
99.
musi być lekka taka
Q.
Pokaż.
hulajnoga.
Jak pęknięty.
Musi, niecałe 3 kilo musi ważyć.
No ale pęka już tutaj.
Robimy skuterczeka jeszcze. A to zaraz wajchę.
No to dobra.
Ja nie skuterczek, to jest mój Instagram na głowie. Tylko nie pomyl się.
No już. Dobra, ja sprawdzam.
I tak. A zacznijmy od gripów. To są jakieś Odilongi. Ile one kosztują? 50 zł?
60.
60 zł.
70, 69.
No to 69. Tutaj kierownica bardzo dobra.
Ten City.
Trzyma już 7 miesięcy. Tenac City. To jest chyba 420 zł. Zacisk Striker Lux. Ostatnio patrzyłem na Scooty, on kosztował 110 zł. To Cap Etika, nie wiem, ile on kosztuje.
Bo 4 etika.
30?
No to...
4, no 4, sorry.
To 100 jakoś. Myślę, że nie walniesz.
Dobra, 100 zł.
Nie, spokojnie.
Tutaj Pandemonium najlepsze, pan najbardziej oddaje.
Nowa, nowa, trzecia już.
Niepękany.
Trzecia.
4,9 to ile? 900 zł.
No. I grip tape, któremu kupiłem.
Grip Tape Core 30 zł.
Kupiłem.
39.
Więcej. 7.
40.
No, jakoś tak.
Dobra. Jedno kółko. Jakie to jest? Arizona Lucky. To jest 180 zł jedno.
A widelec właśnie.
Widelec Legion V2 220 zł.
No i tylnie koło.
I tylne koło to nie wiem, jakieś w garażu znalazłem chyba z 20 zł. Tak.
Otworasza Raver.
Tutaj jest scena. Dobra.
To siema.
Drop trying to come up. I dropped low then I came up. I dropped low then I came up. I went down then I got up. Dropped that on the armor on the block till the sun up. Tell my bitch don't wait up. I get 100 killer.
Co?
I go Bryson Tiller. Shot in one a dealer. I'm a drug dealer.
Yo.
Got more gas than a dealer. Pop more pills than a killer. Michael Jackson Thriller. Take her out, then I kill her. Shot in one a nigga with them racks, I'm that nigga.
Pierwszej? O, ale stylo.
Yeah, I'm a little boy that guap. Yeah, I'm a little boy that can.
Yeah!
Yeah, I'm a little boy that guap. Yeah, I'm a little boy that can. Yeah, they wanna see me on top. Yeah, they wanna see me in bed.
Siema, no tutaj jest Majki. Orzech, przedstaw go.
Majki, to jest jego Instagram.
Nie.
No pokaż się na kasku.
No, nowy Friend Rider.
No.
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 I jakiegoś trika zrób.
No to...
Był uścisk prezesa? No.
Ale co?
Słońce wyszło, bo padało, skończyliśmy, bo zaczęło padać.
Ja.
Jestem, siema.
No, wróciliśmy. W sobie w barze byliśmy.
Na kurczaczkach. Pozdrawiam.
Znaczy ja miałem.
Nagrywasz?
No nagrywam.
To się nagrywa?
No.
Pozdrawiam wszystkich widzów.
No.
On będzie na miniaturce ze mną.
Powiedz, powiedz tu ta.
Ej, róbmy miniaturkę, razem zróbmy, razem zróbmy.
To ta.
Powiedz tu ta. Powiedz tu.
Zróbmy razem miniaturkę. Dawaj miniaturkę razem.
Powiedz ciupapi.
Chłopaki.